Zoją. Jest niedziela, godzina ósma dwadzieścia pięć i zaprezentuję Wam prezent, który dostałam wczoraj od cioci na moje imieniny, które będą pojutrze. Mm, prezentuje się tak. To są herbatki różne, bo kocham herbatki. I otworzymy sobie razem, otworzymy sobie mm, Fresh Orange mi wypada. Wyglądają tak. Mamy zwykłą zieloną, którą uwielbiam. Mamy malinową. Lubię malinową herbatę. Ogólnie to jest przepyszne, wspaniałe, spróbujcie. Mm, tej jeszcze nie piłam, ale kocham białą herbatę. Y, to już piłam, jest naprawdę fajna na takie orzeźwienie, można sobie z nią zrobić iced tea. Mega dobra, nie potrzebuję cukru, bo jest słodka. No i zielona herbata z cytryną. Bardzo lubię zieloną herbatę, bardzo lubię herbatę z cytryną, więc <clears throat> no. I dostałam od dziadków stówę, więc jak ją ukryć? No wiadomo, tadam, pod herbatkami się ukryje i nie widać. Także to jest najlepszy sposób na safe. W ogóle bardzo lubię te opakowania, które jakby wbudowane mają to takie zamknięcie, że da się coś tam urwać, coś tam i, i jest zamknięcie, bo to jest mega fajne. <clears throat> No, bo wtedy nie trzeba tego kleić czy coś tam. No, no. Wiosenna kolekcja, moja wiosenna. Mm. Dobra, to którą sobie herbatkę dzisiaj zrobimy, będzie losowanie. Bo na przykład ta malinowa jest, do, jest dobra na ciepło, na ból gardła. Właśnie ta pomarańczowa jest wspaniała na, no, na, na iced tea, na mój bidon, bo mam super bidon utrzymujący zimno. Ciepło też, ale już nie korzystam z tej funkcji dokładnie, tylko raczej zimne napoje. Mm. Jeśli chodzi z tych herbat, które piłam, która mi najbardziej smakowała, to chyba opuncja. Lub ta, taka zwykła. Robimy sobie teraz, no więc yy, ta, yy, ta pięć na pięć, ta trzy na pięć powiedziałabym, ta pięć, nie, sześć na pięć, tej nie piłam i ta Też powiedzmy pięć na pięć. No. Tych dwóch cytrusowych nie piłam. Mm. No. Więc losujemy, którą herbatę dziś robimy. Yy, według mnie, wykluczając te dwie owocowe, ponieważ <clears throat> malinkową sobie zrobię, gdy chcę się rozgrzać, gdy jest mi zimno. Więc nie na teraz. Ale uwaga, najpierw test zapachów. Zapach yy, pięć na pięć. Biała herbata cytrus. Wiadomo, sześć na pięć. Wspaniałość, pięknie pachnie. Mm. Bardzo słaby zapach to jest, ale czuć y, pomarańcze, więc cztery na pięć. No, piękna malinka, pięć na pięć. Wspaniale pachną te herbaty. Opuncja, o, siedem na pięć. Mm. Bardzo delikatny zapach, ale czuć zieloną herbatę, więc również cztery na pięć. I uwaga, teraz będziemy zgadywać zapach herbat z zamkniętymi oczami. Tylko tutaj sobie może zrobię to w ten sposób. Herbatki tutaj. Zamykamy oczy i widzicie coś? Dobra. Mm. Pięknie. Dobra. Mm. O, w sumie tutaj możecie zobaczyć, gdzie jest jaka herbata. Tu jest zwykła zielona. Nie, tu jest cytrusowa biała. Tu jest zwykła zielona malinka, pomarańcza, zielona z cytrusem i moja ukochana z opuncją. Zamykamy oczy i zgadujemy. Dobra, wy już wiecie, jaka to herbata, ja nie. Spróbuję zapach. Czy to jest pomarańcza? Zgadłam, tylko do góry nogami ją trzymałam, bo czuć było ten słodki pomarańczowy zapach. Odkładamy ją teraz. Mm, dobra. No.
Wkładamy. <clears throat> Dobra. Wszystko leżą na tym samym miejscu i ja nie znam totalnie ułożenia tych herbat. Chwila. O, może zamienię tymi miejscami tak na ślepca. Te pierwsze z brzegu herbaty zamieniłam miejscami, żeby teraz wylosować, która to która. Taka, mam nadzieję, że trzymam dobrze. Zapach. Zwykła zielona? Tak, tak myślę. Tak, to jest zwykła zielona. Dobrze. Nie pamiętam, gdzie leżała, odłożyłam ją gdziekolwiek. <clears throat> Teraz taka. Nie wiem. Wąchamy. Czuję, czuję słodki zapach malinki. Tak, malinkę. O, nie spodziewałam się, że zgadnę wszystkie zapachy. Naprawdę. E, to znaczy, jeszcze nie zgadłam wszystkich. E, lecimy dalej. Wiadomo, jedna skucha i kończę. Opuncja. Tak, bo widziałam, że biorę opuncję. Mm, ale mega pachnie. Poznałabym zapach. Dobra, mieszamy je jeszcze raz. Nie zasłoniłam sobie oczu opaską, ale są zamknięte. Dobra, i wąchamy. Zielona, zwykła, powtórka. Dobrze. Opuncja. Tak. Tak? Tak. Dobra. Teraz taka. Czy to jest zielona z cytrusem? Biała z cytrusem. Dobra. W ten sposób prezentuje się ułożenie herbat. Więc te cztery i z nich losujemy, którą dziś zrobić. Mamy tak, biała z cytrusem, której nie zgadłam, zielona, opuncja i zielona z cytrusem. Teraz zamykamy oczy i losujemy. Wyciągnęłam taką, nie wiem która.
Wąchamy. To jest zielona z cytrusem, tak mi się wydaje. I nie, to jest zwykła zielona. Ale czułam zapach zielonej herbaty, więc robimy dziś zieloną herbatkę. Czekam, aż się woda zagotuje. <clears throat> W ogóle, jak już wspomniałam, znowu taki patent, że ta metka, koper, liścik, chyba bilecik jest częścią opakowania. Bardzo mi się to podoba, ponieważ można mniej i udało mi się to jakoś tak zwinąć. Mam nadzieję, że nie wpadnie podczas nalewania. Już się gotuje, już wrze. Pokrywka ciepła, ale sam czajnik zimny. To chyba dobrze, bo to znaczy, że utrzymuje ciepło. No, lejemy, lejemy. I czekamy dwie trzy minutki. Ja poczekam cztery, ponieważ bardzo lubię mocną herbatę. I lecimy się ubrać. W szafie bunt, a ja nie wiem, co się ubrać. Dobra, coś wyciągnęłam. Myślę, że <clears throat> dziś będzie tak bardzo klasycznie, ponieważ krótkie jeansowe spodenki y, i cienki fioletowy golf, taki, taki mm, bez wzorków żadnych, gładki, ponieważ jak będzie cieplej, to i no jeszcze pod spodenki założę czarne rajstopy, bo jak będzie cieplej, cieplej to te rajstopy zdejmę. No, a w ręce raczej zimno, więc zostanę w golfie. Nie jest zbyt gruby, więc okej, szukamy jakichś dobrych rajstop.